Rodzina Sonoor od piętnastu lat mieszka w Niemczech, ale zasady wychowania obowiązujące w irackiej wiosce pozostają w mocy. Przynajmniej ojciec i brat znęcają się nad dziewczynką. Dlatego w kwietniu dwa tysiące ósmego roku trafia ona do schroniska dla kobiet i dziewcząt. Ten zatrzymuje jej starszego brata Abbasa jako obrazę honoru rodziny i w maju bije Sonoor. W rezultacie, lokalny sąd wydaje nakaz, że nie jest już dozwolone w pobliżu niej, informacja ta różni się w zasięgu. Jednakże Sonoor potrzebuje podpisu rodziców, aby ubiegać się o BAFöG. Aby się zabezpieczyć, zabiera ze sobą opiekuna z urzędu do spraw młodzieży. Matka odmawia jednak złożenia podpisu. Kiedy Sonoor wraca na ulicę, napada na nią jej dwudziestojednoletni brat. Uderza ją kilka razy płytką chodnikową w tył głowy. Kiedy leży na ziemi, on nie przestaje jej kopać. Całkowicie poza kontrolą, jak to później określi prokurator. Dopiero strażnik, przechodzień, a później matka są w stanie go uspokoić i przekazać w ręce policji. Sonoor zostaje przewieziona do szpitala nieprzytomna, z poważnymi obrażeniami czaszki i twarzy. Jej strażnik jest również poważnie ranny. Sprawca został zatrzymany w areszcie. Rodzice zostali pozbawieni opieki nad dzieckiem. W grudniu dwa tysiące ósmego roku rozpoczyna się proces. Sprawca twierdzi, że jego zamiarem nie było skrzywdzenie siostry. Chciał jej tylko dać nauczkę. Podobno znów się pogodzili. Niestety nierzadko zdarza się, że ofiary usiłowania zabójstwa honorowego bronią potem sprawców przed sądem. Honor klanu jest uważany za ważniejszy niż niemieckie prawo. dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dziewiątego roku Abbas został skazany przez sąd okręgowy w Trewirze na cztery i pół roku więzienia za spowodowanie ciężkiego uszkodzenia ciała. Podczas ogłoszenia wyroku śmieje się z tego, że został skazany. Sonoor nie jest prawdziwym imieniem iracko-niemieckiej kobiety. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.